Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku The Escapist. Kolejny odcinek naszego maratonu z Escape Team, czyli DLC, w którym mamy tylko 4 więźniów. Ostatnio udało nam się zdobyć potas. Wykorzystaliśmy do tego nasz słaby kill-off. W sumie nie wiem, jak to się udało, ale się udało. Teraz musimy pomyśleć, w jaki sposób zdobyć ostatni przedmiot, którym jest oczywiście tamte drzwi z zielonym kluczem. Tutaj nic nie mam podejrzanego, także jest wszystko spoko. Idziemy zaraz zanieść ten potas do naszego tajnego, do naszej tajnej skrytki, do naszego tajnego laboratorium oczywiście. Jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie go ocenić. Dzisiaj jest Sylwester, dzisiaj jest 31. Wczoraj miałem urodzinki, także jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzedniego filmu albo coś takiego, zachęcam do zobaczenia. Wydaje mi się, że wyszedł naprawdę fajny film. I w opisie są reflinki, polecam zwłaszcza do Drakensanga, ponieważ w niego aktualnie gramy na streamach. Mamy gildię, jest naprawdę przyjemna i miła atmosfera. I ogólnie jest spoko. I komentarze także możecie zostawić, jeżeli wam się film spodoba. O kurde, muszę na apel iść! Co się dzieje? Co się tutaj dzieje? Halo, poczekajcie. Dobra, hogaty. Wiecie, co teraz by mi się przydało? Przydałaby mi się blacha. Naprawdę przydałaby mi się blacha, bo jeżeli miałbym ulepszony kilof, on oczywiście mi się naprawia do 100%. Jeżeli miałbym go ulepszonego, no to by było o wiele łatwiej i już byśmy w sumie mogli w tym odcinku zdobyć, przepraszam, nawóz, a w następnym już uciec z tego więzienia. Wow, 3 odcinki i od razu byśmy uciekali, to jest dziwne, ale prawdziwe. Flothar i jego szybkie tempo. No dobra, może nie szybkie tempo, bo 4 godziny poświęciłem już na to więzienie, chociaż tego nie widać. Ale spoko, to schowamy sobie tutaj, to mi na razie nie będzie potrzebne i muszę zabrać jakąś szczotkę, bo za chwilę do roboty będę musiał iść niestety. O, i mamy tutaj fajne przedmioty. Fake fence, kabel X3 wymaga, o! Nie wiedziałem, że to jest takie łatwe. Wow, że przeciąć... Ty, to jest naprawdę spoko sprawa, wiecie? Ciekawe, czy mi wzrośnie teraz poziom wściekłości strażników. Miejmy nadzieję, że nie, że nic nie będzie. I 3, 2, 1... Bum. Widzicie, wystarczy tylko pojawić się tak naprawdę w robocie, a ich nie interesuje później, co będziemy robili. Mamy tutaj dwa drewienka, jeżeli coś by się, coś by były mi potrzebne. Na przykład, gdyby były mi potrzebne, to chciałem powiedzieć. Dobra, idziemy po naszą super zmiotkę 3000 i będziemy za chwilę sprzątali. Naprawdę, muszę pomyśleć, w jaki sposób dostać się do tego zielonego pomieszczenia. Jasne, no klucz, to jest najłatwiejsze rozwiązanie. Ja mam tutaj zapisane gdzieś pod ręką taki notesik, których strażników już biłem. I by było mi łatwiej po prostu wyciągnąć wnioski, który strażnik może mieć ten klucz.
Albo który nie ma klucza. Albo cokolwiek. Wiecie, to jest... Mała szansa jest po prostu, że trafię to za pierwszym razem i od razu będzie zielony klucz. Oczywiście musiałbym przygotować całą formę i tak dalej, i tak dalej, dlatego wolałbym po prostu zrobić to po swojemu, czyli przekopać się tam i ten przedmiot sobie zabrać i tyle. I to by było naprawdę spoko. I by było łatwiejsze dla mnie i dla was do oglądania, bo bym się tak długo nie musiał z tym męczyć. W ogóle raz mnie wyrzucili z roboty, ponieważ zagadałem się na live i sobie <laughs> chodziłem po mapie niepotrzebnie. Dobra. Lecimy tutaj, kurde, lecimy. W ogóle zauważyłem, że seria z The Escapists 2 bardzo wam przypadła do gustu. I takie mam pytanie też do was, czy chcielibyście, bo jest, jasne, jest seria z Prison Architect, gdzie także uciekam z więzienia, oczywiście to jest troszeczkę mniej rozbudowane, ale jeżeli chodzi o odnośnie Prison Architect, czy chcielibyście serię zbudowania więzienia? Ja tam pytałem tamtych osób, powiedzmy, że was też zapytam, czy chcielibyście po prostu coś takiego. Wydaje mi się, że to jest naprawdę fajna gra, fajna seria do prowadzenia, naprawdę tam czas mija bardzo szybko i bardzo miło, także napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, jeżeli ten pomysł wam się spodoba. I tyle, i tyle. Szukamy naszego metalu. Mam nadzieję, że któryś z chłopaków będzie miał go na sprzedaż. Niestety nie widzę swojego stanu pieniędzy, ponieważ tam akurat mam podgląd kamerki. Ale spokojnie, co się odwlecze, to nie uciecze, jak to się mówi. Dlatego trzeba znaleźć po prostu blachę. Blacha, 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 bo nie wydaje mi się, żebym tym kilofem podołał w rozwaleniu tej ściany. Chyba że wspomógłbym się widelcami. Też jest taki... Mógłbym tak zaryzykować. O, powiedzmy, że to chciałem powiedzieć. Mógłbym tak zaryzykować, ale nie wiem, czy jest sens. Nie mam pojęcia, czy to w ogóle się opłaca. Zobaczcie. Widzicie, nikogo nie ma, a oni już mówią. Mi się to bardzo nie podoba. Serio, nie lubię tego. Flothar i Matyniu. To jest broń tylko. Przywraca 5 punktów zdrowia. O, nawet nie wiedziałem. O nie, mam przeszukanie! Co teraz, kurde, ale ten czołg coraz ładniej wygląda i coraz mniej rzeczy jest potrzebne. Tak naprawdę ostatni przedmiot nam został. Ostatni przedmiot na liście, jak go znaleźć, jak wreszcie... Co ruszamy, Flothar? Halo, w ogóle jak oni się do mnie odzywają? Wiecie co, nie jestem na 100% pewien. Ja nie chcę teraz tego sprawdzać, bo wydaje mi się, że do ulepszenia jest potrzebna blacha, ale sprawdzę po prostu to jeszcze z pilnikiem. Użyję pilnika i zobaczymy, czy coś z tego powstanie. I spróbuję ulepszyć kilof. Bez użycia blachy, chociaż wydaje mi się, że to nie ma w ogóle racji bytu i coś takiego no nie istnieje. Dobra, weźmiemy sobie to. Taśma klejąca pilnik. Fajna ta muza, naprawdę fajniutka. Spoko muzyczka i bum!
No niestety, niestety, niestety. Będę potrzebował, znaczy będę potrzebował właśnie nawóz, później potas i z węglem. Nawóz, potas, węgiel. Nawóz, potas, węgiel. I każdy się uczy tej regułki na pamięć. Nawóz, potas, węgiel. To jest ważne. To jest bardzo ważne. Chociaż wiecie co? Mam pomysł. Mam pomysł, co zrobimy. Nie, nie zrobię tego. <laughs> Chciałem po prostu zaryzykować i sprawdzić, który z gości ma zielony klucz, ale bezpieczniej będzie po prostu użyć tego kilofu, bo chodzi o to, że mam dwie czekolady, tak? Wracając do tematu, bo wiecie, ja się lubię rozpędzać i później... O, pilnik, ulala, co tu masz? Lekki kilof. Sobie kilof, drewno... Drewno! Ja nie potrzebuję blachy, ludzie! Drewno! Hogaty, to jest hogaty, hogaty mi naprawdę z nieba spadł. Ile mam inteligencji? 63. Ja potrzebuję drewna, drewno mam. Drewno i taśma klejąca. Taśmę klejącą też powinienem mieć. Dobra, już nieważne, nieważne tą moją myśl z czekoladą, nikogo to nie interesuje. Zdaję sobie z tego sprawę, nie potrzebujemy tego. Tak w skrócie. Myślałem, że ktoś puka, ale jednak nie. Dobra, czyli potrzebuję... No właśnie, bo mi nie pasowało, że blachę do łopaty. Blacha do łopaty była. O, drewno, proszę bardzo. Super, podoba mi się to. I bum, bum, bum. I lekki kilof. I wiecie co? Ten kilof będę mógł ulepszyć zaraz do lepszego, jeszcze lepszego kilofa, tylko sprawdzę, czy mam taśmę klejącą. Jeżeli mam taśmę klejącą, to będę musiał po prostu poćwiczyć. Okej, taśmę, umówmy się, taśmy klejącej troszkę mam. Będę musiał trochę poćwiczyć inteligencję i spróbujemy. Spróbujemy się dostać dzisiaj w nocy. Dzisiaj w nocy będzie ten dzień. Dobra, byłem już. Szybko musimy poćwiczyć inteligencję. Wydaje mi się, że 80 albo 90 inteligencji potrzebuję, aby zrobić ten najlepszy kill-off, ale jest! Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że akurat nie byłem pewien craftingu i hogaty mi spał tak. Słuchaj, Flothar, żeby to zrobić, potrzebujesz tego, tego i tego. Wow, to było zarąbiste po prostu. To mi się spodobało, przyznam. Dobra, zaraz bierzemy drewienko, bierzemy nasz super słaby kilof, zmieniamy go na super dobry kilof i zaczyna się wtedy akcja. 74, 80. Wydaje mi się, że 80 będzie potrzebne. Co, nakrzyczysz na mnie? Myślałem, że nakrzyczy na mnie strażnik, ale jednak nie. Jednak wie, kto tu rządzi, nie? W ogóle coś mi się nie... Chyba dobrze siedzę. Chyba jest wszystko spoko. Przypominam, mam Snapchata, Snapchat Flothar. Jak chcecie, dodawajcie mnie, wysyłajcie mi zdjęcia. Czasami wam odpowiadam zdjęciami, czasami nie. Zależy od humoru mojego. Nie wiem. Musiałem mieć jakieś wytłumaczenie, nie? Dlaczego nie wysyłam często zdjęć na Snapku. Dobra, jestem na siłowni, przecież ja mam kurde ważniejsze rzeczy niż jakieś tam siłownie wasze. Dobra, bierzemy to. Idziemy po drewno. Czy drewno jest tutaj? 27%. Ja nie chcę rozwścieczyć strażników, bo wiadomo, jak to się skończy. Czy potrzebuję 90? Mocny kilof.
Okej, dobra. To jest ten dzień. Słuchajcie, to jest ten dzień, w którym zdobywam ostatni przedmiot. Kurde, a no... Powiem szczerze, że się dziwię, że wszystko tak dobrze idzie. Za chwilę musi coś wyjść. Musi coś się ułamać, nie wiem, tam będzie stało 5 strażników wokół tej budowli i tak naprawdę nic nie wykopie. Ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Fajna muza. Taka akurat pod prysznic, nie? Ale się cieszę. Cieszę, że mi się to udało. Jeżeli byłbym tak bardziej się bał, to bym, żeby być pewnym, że wszystko się uda, to bym po prostu zapisał sobie grę, czyli przespał się i wszystko by było spoko, ale my się nie boimy. My się nie boimy i nie będę zapisywał gry i robię to po prostu tak od razu. Bum, tak, tak to zrobię. Dobra. Znaczy, zrobię to od razu po tym, jak znalazłem te wszystkie przedmioty. Wieczorny czas wolny. Idziemy sprawdzić, co mają moi współwięźniowie. Chyba już to sprawdzałem, ale wiecie, ważne sprawdzić jest jeszcze raz takie rzeczy. Ważne jest, o, brakowało mi słowa jest. Ważne jest, aby sprawdzić, bo może coś im ciekawego po prostu doszło do tych szafek. Łyżka. A łyżka była. Nie, chyba im nic jednak nie doszło, wiecie? 20, a wiecie, co oznacza 20? 20 oznacza tak naprawdę nic, ale 22 oznacza, że przechodzimy do działania. Gdzie jest? Kto chce worek na śmieci? Jak spotkam pierwszą osobę, to ona będzie śmieciarzem. Takim śmieciarzem tego więzienia. Kto jest śmieciarzem? Chodź tu. Nikogo tu nie ma, naprawdę? O, Matyniu jest śmieciarzem. Proszę, Matyniu, wynieście śmieci i widzicie, nawet mi podziękował jeszcze za to bardzo. Lubię to. 20. W sumie nie wiem kiedy... Wiecie co? Czekolady nie biorę, bo czekolada na pewno mi się nie przyda, bo jeżeli na słabym, najsłabszym kilofie udało mi się zrobić to, co do mnie należało, że tak powiem. Mundur żołnierza, mocny kilof, kopanie, rozłupywanie. Rozłupywanie 5 na 5. Przecież ja tą ścianę rozłupię na dwa strzały. O, talk kosmetyczny i pasta do zębów. Tym się tworzy oczywiście kit, na którym się odbija klucz. To właśnie by się przydało, jeżeli miałbym problem i na przykład znalazłbym zielony klucz, to szybko mógłbym go odbić i by było całkiem spoko i wszystko by się ułożyło, bla, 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 bla. Mogę sobie popodnosić ciężary? Nie, nie mogę, w sumie nie mogę, bo muszę mieć sprawność sił. Zobaczymy teraz na szybko, gdzie jest ten pokój. Okej, wychodzę z celi. Wychodzę z celi i idę w lewo, tak? Idę w lewo i do góry. W lewo i do góry i jestem tutaj. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj zacznę kopać, tak wiecie, z tyłu, żeby oni tego w żaden sposób nie widzieli i nie zobaczyli. Oczywiście mowa o strażnikach. Mam nadzieję, że miło wam się ogląda i spędza czas, bo przecież o to chodzi, o rozrywkę. Mundur żołnierza, dobra.
Tu, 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 tu. Ale się cieszę. Dobra. Wszystko gotowe. Mocny kilof, mundur żołnierza i mocny flotar, czyli ja. Siema. Dobra, 22. Hogaty, co masz? Pigułki, pigułki nasenne, mundur żołnierza. Dobra, nic nie potrzebuję z tego. Ja już jako wzorowy więzień po prostu będę czekał tutaj. Czekam. Dzień dobry. Przeszukanie, a nie, to ja chyba nie jestem strażnikiem. Kurde, myślałem, że jestem strażnikiem. Budowanie, najpierw musimy prowizoryczny pocisk wybuchowy, czyli właśnie to teraz będziemy robili i na końcu będzie potrzebny mi to z zapalniczki tego skrawka materiału. Czyli no coś do podpalenia tego pocisku, prawda? W ogóle dziwne jest to w więzieniu. Wyobraźcie sobie, w więzieniu zostawiają na wpół sprawny czołg, który po prostu nie ma lufy. A więźniowie taśmą, bo to wszystko na taśmie się trzyma. Nie wiem, czy wiecie, czy o tym wspominałem, ale wszystkie te części trzymają się na taśmie. Ta lufa, wiecie, lufa i ta druga część czołgu. Niestety zapomniałem, pewnie przypomnijcie mi w komentarzu. Okej. 23 wybiła. Czas. Okej. Manekin. Znowu problem z manekinem, Flothar, jaki ty jesteś debil. Wow. Szybko. Okej, nic się nie stało. Zawsze zapominam o tym manekinie. Dobra, pyk, pyk, pyk. Okej, już jestem super strażnikiem Flotharem. Dzień dobry. Muszę tutaj patrol zrobić, a tak naprawdę idę okraść. Wow, 7%, o co chodzi? I zobaczymy, czy w ogóle tutaj jakiś strażnik będzie. Rozbij ścianę. Dobra, lecimy. Nie ma co się zatrzymywać. 80 po 20%. Jak to pięknie idzie. Mówię, mam nadzieję, że tu nie będzie żadnego strażnika. Przecież muszą być jakieś dziury w zabezpieczeniach. Szybko. Nawóz. Aha, mam nawóz. Szybko, postaw to. Dobra. Mamy nawóz. Uff. Jeszcze muszę dojść do celi swojej. Wow, ale rośnie to szybko. I szybko przebrać się w normalny strój i idę spać. Idę spać i słuchajcie, następny odcinek pewnie będzie krótki, bo zrobimy tylko to, co do nas należy i uciekniemy z tego więzienia. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych problemów. Ja wam dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek. Nie zapomnijcie zostawić łapek w górę. Mam nadzieję, że wbijemy ich aż 1000. Aż 1000. Dla was już w sumie to nic nowego, patrząc na poprzednie filmy, ale dziękuję za każdą ocenę, jaką zostawiliście i zapraszam na kolejne odcinki. Na razie!